Siemano, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zagramy kolejną progresję. Mam też dla Was konkurs. Spotkanie konkursowe to będzie Lazio kontra Monza. Cały regulamin znajdziecie w opisie. W opisie również jest mój Facebook. Jeszcze tylko wrócę do tego regulaminu. Warto poczytać wszystko, co tam trzeba zrobić, żeby odebrać potem nagrodę. Nagroda jest w postaci standardowego bonusu u bukmachera Noblebet. To właśnie u nich gram wszystkie typy. Jeżeli ktoś jeszcze nie posiada konta, może liczyć na fantastyczny bonus powitalny. Link do nich znajdziecie w moim komentarzu pod spodem. A teraz przenosimy się do typów. Cremonese kontra Milan to jest nasz pierwszy cel. Tutaj typujemy ekipę gości po kursie 1,50. Ostatnie starcie bezpośrednie tych ekip to jest 96 rok, więc na historię tutaj nie patrzymy. Beniaminek obecnie zajmuje 18. lokatę po 13 kolejkach. W tym sezonie jeszcze nie wygrali, 6 razy zremisowali oraz 7 razy przegrali. Natomiast Milan jest na drugim miejscu w tabeli po 13 kolejkach, 9 wygranych, 2 porażki i 2 remisy. A teraz przenosimy się do drugiego spotkania. Osasuna kontra Barcelona to jest nasz wybór. Gramy tutaj na dumę Katalonii po kursie 1,50. W pięciu ostatnich spotkaniach, gdy obie ekipy spotykały się na murawie, 3 razy wygrała Barcelona, raz był remis i raz dzisiejsi gospodarze to wygrali. Osasuna, co ciekawe, zajmuje piąte miejsce w tabeli po 13 kolejkach. 7 razy udało im się wygrać, 2 remisy zanotowali do tego i czterokrotnie przegrali. Natomiast Barcelona w 13 kolejkach 11 razy wygrała, 1 raz przegrała i 1 raz zremisowała. Teraz wracamy do Italii. Lecce kontra Atalanta to jest nasze kolejne spotkanie. Tutaj gramy na ekipę gości po kursie 1,85. Atalanta zajmuje czwarte miejsce w tabeli po 13 kolejkach, 8 razy wygrali, 3 razy zremisowali i 2 razy przegrali. A w 5 ostatnich spotkaniach bezpośrednich tych ekip trzykrotnie Atalanta wygrała i 2 razy był remis. Natomiast gospodarze są na 16 miejscu w tabeli po 13 kolejkach. Jeden raz wygrali, 6 razy dzielili się punktami i sześciokrotnie przegrali. No i na zakończenie gramy Lazio kontra Monza. Tutaj typujemy na ekipę gospodarzy po kursie 1,70. Lazio jest na trzecim miejscu w tabeli po 13 kolejkach. 8 razy wygrali, 3 razy zremisowali i dwukrotnie przegrali. Natomiast Beniaminek jest na 15 miejscu w tabeli. 4 razy udało im się wygrać w 13 kolejkach, raz zremisowali i 8 razy przegrali. Tak to się prezentuje. Gramy to za 40 zł, bo to jest trzeci próg progresji. Kurs całkowity wynosi praktycznie 7,80. Ewentualna wygrana to jest 274 zł.
Jak to podsumujemy nasz wkład, to będzie 70 zł wkładu. Jak wygramy, to jest 200 zł czystego zarobku. Mam nadzieję, że tak się stanie, że będziemy bogaci właśnie o te dwie stóweczki. Dzięki za uwagę, przypominam o konkursie i zapraszam do subowania kanału. Elo!